Czym są nuty głowy, serca i bazy? Większość perfum ma budowę piramidy. Mamy też perfumy linearne, które od początku do końca pachną tak samo, ale w większości mamy do czynienia z piramidą zapachową. To znaczy, że mamy najpierw na początku zapachu nuty głowy przez pierwsze około dziesięć minut, potem mamy nuty serca przez około godzinę i na końcu nuty bazy, które zostają do końca trwania zapachu najdłużej przez kilka godzin. Dlaczego tak jest? Dlatego, że w kompozycji zapachowej mamy takie zapachy, które są bardzo lotne i szybko ulatują z zapachu i są to na przykład nuty cytrusowe, cytryna, mandarynka, pomarańcza, grejpfrut. To są nuty orzeźwiające, dlatego na przykład zapachy letnie często są dosyć nietrwałe, bo mają bardzo dużo właśnie tych nut, chociaż w nutach głowy możemy mieć też kwiaty albo na przykład miętę. Dalej mamy nuty serca, które trwają trochę dłużej, trochę później ulatują z zapachu i zwykle są to na przykład nuty kwiatowe, takie jak róża, jaśmin, tuberoza i też nuty owocowe, takie jak właśnie pomarańcza, litchi. I ostatnie są nuty bazy i tutaj najczęściej mamy nuty drzewne, jak drzewo sandałowe brazylijskie, drzewo różane lub w kompozycjach szyprowych mamy tu mech dębowy. Często są tu nuty animalne, czyli piżmo, cyweta, kastoreum. Może być to też, może tu być też wanilia, tonka, biała ambra, bursztyn, czyli to są te nuty, bardzo często jest tu też paczula, czyli to są te nuty, które trwają z nami najdłużej, one się najwolniej ulatniają i najpóźniej. I też ważne jest, z czego się zapach ulatnia, ponieważ jeśli nałożymy zapach na skórę, to ulatnia się szybciej, ale też pachnie bardziej intensywnie i to jest zasługa ciepłoty naszego ciała. Natomiast jeśli nałożymy perfumy na włosy albo na ubranie, to zapach będzie trwał dłużej, ale kompozycja będzie miała mniejszą projekcję, to znaczy będzie uwalniał się słabiej niż ze skóry.